W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pobrać muzykę MP3 na YouTube DLG, przez YouTube DLG. Dlatego wchodzimy sobie w internet. Wyszukujemy sobie jakiejś muzyki, na przykład muzyka bez praw autorskich, około 15 minut, żeby to się nie pobierało zbyt długo. Hop. Tu sobie kopiujemy link. Otwieramy sobie YouTube DLG. No, coś nam nie wyszło. Ok, otwieramy go. No i teraz wklejamy link. I ten link to jest właśnie do tej muzyki. Add. I tu klikamy tam chmurę i on, tu mamy procenty i on się nam zaraz zacznie pobierać. Tu mamy proces, zaraz się pobiera, status, tu mamy szybkość. No i nam się to właśnie pobiera teraz. Jeżeli ktoś z Was chciałby pobrać sobie YouTube DLG, link w opisie do pobierania go. Będzie można sobie zainstalować, pościągać parę muzyk, posłuchać i tak dalej. Tu mamy już 94%. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to piszcie w komentarzach. No i tu możemy już sobie zakończyć. Wychodzimy. Na pulpicie nam się pojawia ta muzyka, którą właśnie przed chwilą pobraliśmy. Zaraz Wam pokażę. I tutaj mamy muzyka bez praw autorskich, idealna pod filmiki, live'y, 15 minut MP3. Możemy sobie w nią wejść. Mamy ją po prostu moja muzyka w naszym albumie. Mamy ją teraz na pulpicie. No i moi drodzy, tak jak mówiłem, jeśli chcecie więcej filmów takiego typu, piszcie w komentarzach. No i zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka. No i cześć. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pobrać muzykę MP3 na YouTube DLG, przez YouTube DLG.
Dlatego wchodzimy sobie w internet. Wyszukujemy sobie jakieś muzyki. Na przykład muzyka bez praw autorskich, około 15 minut, żeby to się nie pobierało zbyt długo. Hop. Tu sobie kopiujemy link. Otwieramy sobie YouTube DLG. No, coś nam nie wyszło. Ok, otwieramy go. No i teraz wklejamy link. I ten link to jest właśnie do tej muzyki. Add. I tu klikamy tam chmurę i tu mamy procenty i on się nam zaraz zacznie pobierać. Tu mamy proces, zaraz się pobiera, status, tu mamy szybkość. No i nam się to właśnie pobiera teraz. Jeżeli ktoś z Was chciałby pobrać sobie YouTube DLG, link w opisie do pobierania go. Będzie można sobie zainstalować, pościągać parę muzyk, posłuchać i tak dalej. Tu mamy już 94%. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to piszcie w komentarzach. No i tu możemy już sobie zakończyć. Wychodzimy. Na pulpicie nam się pojawia ta muzyka, którą właśnie przed chwilą pobraliśmy. Zaraz Wam pokażę. I tutaj mamy muzyka bez praw autorskich, idealna pod filmiki, live'y, 15 minut MP3. Możemy sobie w nią wejść. I mamy ją po prostu w naszym, moja muzyka, w naszym albumie. Mamy ją teraz na pulpicie. No i moi drodzy, tak jak mówiłem, jeśli chcecie więcej filmów takiego typu, piszcie w komentarzach. No i zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka. No i cześć!